Siema, siema, z tej strony Ineczka M S P, a dzisiaj pierwszy odcinek z M S P-owych świąt. Nie przedłużając, zostaw suba na kanał, łapeczkę w górę i lecimy z tym odcineczkiem. Na samym wstępie do wejścia do MovieStarPlanet są nowe koła fortuny, których chyba jeszcze nigdy nie było, więc szacun dla moderacji. Są one dość ładne i po prostu mi się podobają. Moja ocenka osiem i pół na dziesięć. Ja zakręcę sobie kołami i za chwilę do Was wracam. A więc ja już po kręceniu kół i jak widzicie, jest nowe tło do MovieStarPlanet. Jest one dość ładne i też jest takich nowych trochę szczegółów, więc to jest bardzo fajne. Na przykład takie są sanie Mikołaja, y, taki typu bazarek, jak-, jakieś ulice fajne są. I to jest, mi się wydaje, nowe, tak to mi się wydaje, że to się powtarza. I jeszcze są u góry takie choinki, nowe tło jest tutaj do M S P, a tak to jest wszystko z poprzedniego roku, ale naprawdę moderacja, szacun, że coś wreszcie z aktualizacją w MovieStarPlanet coś zrobiłaś. Również wszedł piękny pakiet, który mi się w ogóle, mi się wydaje, że nie muszę tego komentować, jak to jest fe. No więc tak, włoski fe, suknia fe, buty chyba nie muszę komentować, to to nie wiem, co to jest. Zwierzak, no taki średni, jak jest mały, jak jest już duży fe. I widzowie, w poprzednim odcinku był konkurs na pakiet Kosmo. Wyniki na nie będzie w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, zostawcie suba na kanał, łapeczkę w górę i pa pa.